Witam was, z tej strony Dawid. Witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, uprawa. Taka średnia uprawa, <laughs> ale uprawa talerzówką, znanym wam zestawem. I co? Uprawiamy pod pszenżyto o zimę. Dokładnie gdzieś hektar, półtora hektara jest w tym kawałku zaoranym. Trzeba trochę wyżej podnieść. Bo jak widzicie, uprawiamy dlatego i tu siejemy pszenżyto, bo jest taka słabsza ziemia pod drzewami. No i wuja zdecydował tutaj zasiać pszenżyto. Trochę przyspieszymy. I będzie tu zasiane pszenżyto hektar, bo tam już się zaczyna lepsza gleba. No i tam będzie kukurydza zasiana. Jak jeszcze widzicie, nie została ścięta do końca, bo też padało i w tym tygodniu też wuja planuje ją skosić. Także co? To będzie film, myślę. Jak zdążę nagrać, to będzie film. Tu taka bruzda mi się stworzyła, no ale to tak jest właśnie talerzówką, że w jedną stronę jest dobrze, w drugą już bruzda, nie? No i jak widzicie piach. Tu jest piach, może nie najgorszy piach, no ale trochę piachu tu jest. I co? Uprawa po kukurydzy też myślę, że będzie talerzowanie. Jak tylko wuja mi da znać, to przyjadę z chęcią potalerzuję. Tutaj jak orał, to mnie niestety nie było, bo byłem w szkole. No ale wszystko da się naprawić. Co odwlecze, to nie uciecze. I co? Robimy gdzieś na głębokość, ja wiem, 5 cm, 4 cm. Nie powiem wam teraz dokładnie ile, ale coś takiego. Było orane tutaj pługiem, tą trójką, Kvernelandem i kolczatką, tymi wałami. Także jak widzicie, taki efekt, bo pług nie chciał chodzić. No taki efekt, wiecie. No ale to wszystko przez ten susza. Dopiero teraz, jak wuja zaorał, to spadło gdzieś tu z 20 litrów deszczu i no jak widać, to gleba jest mokra, wilgoć jakaś w glebie jest i jest idealnie, aby siać. To ziarno też nie będzie miało No to ziarno będzie miało po prostu wilgoć, żeby się przyjąć i rozwinąć na zimę. Więcej o tym zbożu będzie na vlogu kolejnym, czyli z siewu. Myślę, że na następny dzień, czy tam za 2 dni będzie ten vlog. No i jak widzicie, jakoś robota idzie. Tutaj wuja widlakiem bierze, wyciąga siewnik, bo tam będzie siał Fergusonem i tym 4-metrowym siewnikiem, Amazonką. Wiem, że to nie jest zbyt dobry pomysł, no ale wuja nie ma innego siewnika. No a wszyscy sąsiedzi na chwilę dzisiejszą sieją i nie ma skąd pożyczyć po prostu. I trzeba sobie jakoś poradzić. Bo przecież i tak trzeba będzie zrobić drugi raz. O, tam Ferguson już stoi, bo ja też chciał jeszcze nawóz rozsiać. Mówi. Mam nadzieję, że zdążymy dzisiaj zasiać, bo no masakra jest. Zaraz ciemno. Nagram wam takiego krótkiego vloga, mówię, bo teraz jest każdy vlog dla mnie ważny. I co, tak to wygląda. No są gdzieniegdzie takie łodygi kukurydzy, ale to tak właśnie jest po kukurydzy, że to nie wiem, jakim sprzętem by trzeba było robić, żeby to zakryć po prostu. Niby ten Kverneland ma duże skiby, duże odkładnie, ale no w tym roku nie chciał wchodzić w tą glebę i wuja musiał ustawiać go co chwilę i jak widzicie trochę do góry damy, żeby się nie zapychał. No jak widzicie, bruzda się tworzy lekka. No ale to nie będzie nic przeszkadzające do siania. Dzisiaj jest 7 października, jak to nagrywam. Myślę, że jutro ten vlog powinien się pojawić. Taki krótki, chcę nagrać. Nie będę zbyt długo opowiadał. No i co tam więcej? No nic, jakoś robota idzie. Jeżdżę dwójką na zającu. Nie, dwójką na żółwiu. Przepraszam.
Już mi się popieprzyło. Już dawno nie jeździłem tym zestawem. Szkoda, bo lubię nim jeździć, fajnie się nim jeździ. Tylko szkoda, że radia nie ma. Bo jak się robi takie większe, na przykład 10 hektarów, jak ostatnio robiłem, talerzowałem, to tak nudno trochę było. No ale co poradzić, to wtedy bierze się głośniki, puszcza się z telefonu i prawie jak to samo. No i co, i dojdziemy do końca i będę się żegnał z wami, no bo mówię, nie chcę przedłużać, a chcę nagrać też jeszcze z siania. Tak pomyślałem, że nie będę łączył tych vlogów, bo nie wiadomo też jak to wyjdzie z tym sianiem, czy to dzisiaj wypali, czy nie. Myślę, że wypali, bo tu jeszcze mi z trzy przyjazdy zostały i będziemy siać. Myślę, że wuja pozwoli nagrywać, bo chciałem mu kamerę na głowę założyć, żeby to z jego perspektywy było. Żebyście zobaczyli, jak to jest z perspektywy wuja, czyli kierowcy. Bo podejrzewam, że ja siać nie będę. No ale zobaczymy. Może da się namówić. I co? Nie wiem, jaka tu klasa ziemi jest. Czwarta, czwarta B? Chyba coś takiego. Bo ja mówię, że jeszcze przed sianiem chcę jakiś mocznik rozsiać. A w jakiej dawce to nie wiem. Także co, widzimy się... O Jezu. Widzimy się no w następnym vlogu. Myślę, że siania. Ale to wszystko się okaże. O, gdzie jedziesz? Także co? Do kolejnego vloga. Zostawcie tutaj masę łapeczek w górę. Pozytywne komentarze. No i co? Subskrybujcie i do następnego vloga. Trzymajcie się.